Elo, ja już po Wigilii w pokoju nauczycielskim. Gotowe wszystko już? Tak jest, proszę pana. Gdzie są mandarynki? Stefan, miałeś przynieść mandaryny. No Jezu, zapomniało mi się. No to wypierdalasz z Wigilii. Hehe. Dobry, sorry za spóźnionko. Gdzie jest twoje przebranie Mikołaja, ogryzek? Wety, zluzuj gumę w majtach, w plecaku mam. A, w takim razie zapraszam do stołu i będziemy się dzielić opłatkiem. Ja pierdolę. Ogryzek! O nie. Przestań uciekać, pajacu, i chodź tu. Ja wiem, że ty tak naprawdę jesteś zdolnym uczniem, tylko strasznie leniwym. Mówi to pan każdemu, co nie? Nie no, wcale nie. Przed chwilą słyszałem, jak pan to mówił Borysowi. Skończysz się przywalać i powiesz coś miłego? Dobra, starczy wam tych rozczuleń, owaliłbym sobie jakiegoś pieroga, co? <clears throat> No, smaczne te pierogi zrobiłaś, Marta.
Dziękuję.
No.